O co chodzi w kolędzie, czyli w wizytach duszpasterskich? Po Bożym Narodzeniu i po Nowym Roku rozpoczyna się czas wizyt duszpasterskich w naszych domach, czyli tak zwanej kolendy. Jedni wyczekują wizyty księdza z radością, dla innych to przykry obowiązek. Jeszcze inni twierdzą, że to tylko zbiórka pieniędzy lub strata czasu. Są i tacy, którzy boją się księdza jak ognia. Czym jest kolęda i jak ją rozumieć? Jak wyjaśnia ojciec Kordian Szwarc z parafii Chrystusa Króla Wszechświata. Przede wszystkim wizyta obejmuje wspólne dziękczynienie za otrzymane łaski, prośba o błogosławieństwo w nowym roku.
To spotkanie z kapłanem, wpuszczenie kapłana to jest z jednej strony znak naszej wiary, znak naszej przynależności do wspólnoty w Kościele katolickim, znak przynależności do naszej parafii. Dla nas to w ogóle wielka radość jest, że my wchodząc do domów naszych parafian, że my ich znamy. Znamy się po prostu z Kościoła, znamy się ze wspólnoty, znamy się z różnych działań i tym bardziej możemy sobie usiąść chociaż na chwileczkę, spojrzeć sobie w oczy i tak po ludzku to tak troszkę się też zaktualizować, co u nas jest. Potem jeszcze jest, dochodzi do tej całości dla, dla nas duszpasterzy zauważenie jakichś pewnych kontekstów, w których normalnie gdzieś w życiu codziennym, parafialnym może też nie ma czasu, żeby stanąć, e, usłyszeć to, a tutaj nagle w tym całym otoczeniu, też w środowisku, nagle widzimy, czy łatwiej jest dostrzec i zlokalizować potrzeby. Czy to jest samotność czasami, czy to jest ubóstwo, albo też dzielić się talentami, bo właśnie na kolędzie też powstaje, powstało w tym roku kilka bardzo ciekawych pomysłów.
Kościół katolicki nie uznaje wizyty duszpasterskiej za obowiązek, którego zaniechanie jest grzechem. Przyjmowanie księdza powinno wynikać z dobrowolnej chęci, a nie z przymusu. Wizyta ma być okazją do budowania wspólnoty i wzmacniania wiary, a nie narzuconym rytuałem. Niezmiennie jednak zdarzają się osoby, które nie przyjmują kapłana u siebie w domu.
Jak to może wyglądać procentowo i z czego to może wynikać w ogóle?
Procentowo wiemy, jak to wygląda. W naszej parafii drzwi, gdzieś tam jest ten ryzyko błędu, bo nie wiemy, który dom może, które mieszkanie może być pustostanem, a które nie. Ale ponad trzydzieści cztery procent, czy ponad trzydzieści procent naszych parafian to są osoby, które otworzyły drzwi, to są ludzie, którzy przychodzą, które chodzą do kościoła. Sporadycznie albo często, ale to są osoby, które są właśnie w kościele. Czemu ludzie nie otwierają? Są ludzie, którzy pewnie zrazili się w jakiś sposób, czy do instytucji kościoła, czy do poszczególnych kapłanów i są po prostu zrażeni, powiedzieli, że już więcej kapłana nie wpuszczą. To mamy taki procent ludzi. Są ludzie, którzy są w ogóle niezainteresowani i są ludzie, którzy są innego wyznania. I myślę, że to są jakieś główne trzy czynniki, dla których ludzie nie przyjmują dzisiaj kapłana po kolędzie.
Jak można to zmienić? Jak można zachęcić właśnie ludzi? Czy, czy w ogóle jest sens zachęcania ich do tego, by jednak otwierali się na kapłanów, na Kościół? Czy to jest po prostu znak czasów?
To jest bardzo trudne pytanie i ono też pyta, ono, to pytanie stawia takie, ono jest troszeczkę głębsze, bo jeżeli ktoś nie chce się z nami spotkać, nie chce się z nami wspólnie pomodlić, nie chce porozmawiać, nie chce poznawać tej wspólnoty i on od razu na starcie ma taki, że nie, no to teraz siły położyć tylko na to, żeby go przekonać, żeby wpuścił księdza na kolędzie, to nikogo, to, to spotkanie na kolędzie jest wynikiem też tego, w jaki sposób my żyjemy, w jaki sposób my funkcjonujemy. Więc zapraszamy braci i siostry do nas, tutaj się modlimy i to jest jakby taka raz w roku rewizyta i okazja do, do zobaczenia po prostu człowieka, zobaczenia jego rodziny i pomodlenia się, omodlenia jego domu, napełnienia go błogosławieństwem. Jeżeli ktoś z nami nie tworzy tutaj wspólnoty, to ciężko oczekiwać, że obcego chłopa do domu wpuści. Nagle znienacka po prostu i co będzie celem? Chociaż zdarzają się faktycznie takie sytuacje, bo w naszym, w naszej parafii stawiamy sobie za cel, żeby zapukać do każdych drzwi.
Wielu ludzi potrzebuje kontaktu ze swoim księdzem, jednak nie zawsze jest okazja, by się spotkać i porozmawiać. Praca, zajęcia domowe, wychowanie dzieci to wszystko sprawia, że nie zawsze znajdują na to czas. Wielu ludzi po prostu się krępuje zawracać księdzu głowę swoimi sprawami, a jak to jest w przypadku Olsztynian? Czy przyjmuje pani księdza po kolędzie?
Nie. Tak.
No właśnie, a co taka wizyta wnosi?
Ja wiem. Zazwyczaj <laughs> no po prostu z przyzwyczajenia można powiedzieć. Tak w domu wychowali.
Mam różne zdania na ten temat.
No właśnie, są różne podzielone opinie, jak rozmawiamy właśnie z mieszkańcami miasta. Jak pani myśli, z czego to może wynikać, że jedni przyjmują, drudzy nie przyjmują?
<laughs> To naprawdę nie wiem, no. Ja po prostu nie mam czasu, a wierzyć wierzę, tylko nie chodzę do kościoła. I wydaje mi się, że nie ma takiej potrzeby przyjmowania księdza do domu.
Czy przyjmują państwo księdza po kolędzie?
Tak, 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 przyjmujemy, przyjmujemy.
Nie, w tym roku u nas akurat nie był, nie był.
Ale akurat w tym roku nie był, nie odwiedzał nas, ale przyjmujemy, proszę bardzo.
Nie odwiedzał. Co, co drugi rok, a jeżeli jest, to przyjmuję.
A co taka wizyta może wnosić?
E, proszę pani, to ta wizyta...
Zależy, jaki przyjdzie ksiądz, też prawda.
Ksiądz.
Jeden przyjdzie, że porozmawia, a w tym roku na przykład u synowej dwie minuty był, nic nie porozmawiał i poszedł.
No.
Czy pani przyjmuje może księdza po kolędzie?
Yy, nie, bo jestem ewangeliczką. Także u nas nie ma tej, takiego urzędu, żeby przyjmować gość, księdza po kolędzie. Także mój mąż, mój mąż owszem, bo jesteśmy ekumenicznym małżeństwem, mój mąż owszem, ale, ale no ja tylko towarzyszę, tak, ale tak jakbym sama, to nie, nie ma takiego zwyczaju przyjmowania księdza po kolędzie.
Pani, że to lepiej? Myśli pani, że to jest lepiej właśnie, jak nie przychodzi, czy przychodzi?
No trudno mi powiedzieć w tej chwili, no nie, nie mam takiej potrzeby, nie, nie, nie potrafię się wypowiedzieć, kto ktoś chce czy nie chce.
Czy, czy przyjmować, czy nie przyjmować. Często ludzie przyjmują tylko tak, bo tak wypada. Natomiast to powinna być taka duszpasterska wizyta. Uważam, żeby, żeby wszyscy byli zadowoleni. O.
Czy, czy przyjmuje pan może księdza po kolędzie?
Tak, w tym roku przyjmowałem. Ksiądz kapelan był u mnie. Jestem byłym żołnierzem zawodowym od wielu lat i zawsze systematycznie przyjmujemy. Zawsze. A w tym wyjątkowo rozmowa była taka przyjemna, bo w ogóle o polityce żeśmy nie mówili.
Co taka wizyta może wnosić? Czy ksiądz też działa trochę jak psycholog?
Tak, zdecydowanie. To ja bym nawet był za tym, że po prostu taka, jest dla nas taka odskocznia. Nie o to, nie wizyta taka, to jest, czujemy się tacy do, trochę do, taki podniesieni na duchu.
Czy przyjmuje pani księdza po kolędzie?
Oczywiście.
Dlaczego?
Dlatego, że to jest tak, taka mała refleksja. Wydaje mi się, po całym roku gonitwy i jednak takie spojrzenie troszeczkę inaczej, zatrzymanie się na chwilę. Poza tym mam bardzo fajnego księdza, jest taki naprawdę w młodym wieku, taki rozumiejący problemy, także bardzo fajnie. Super, no i obrazek zawsze jest na lodówce, także jak najbardziej.
Czy można powiedzieć, że ksiądz pełni pewnego rodzaju rolę psychologa?
W pewnym sensie tak, bo dopytuję. Jakieś notatki zawsze ma z zeszłego roku i dopytuję, czy coś się zmieniło, w jakimś sensie, czy może pomóc, czy chcę o czymś porozmawiać. Także na pewno, jeżeli jak chodzi o pomoc, to pewnie byłaby taka możliwość, tak? Mówię o sobie, więc dla mnie tak.
Co sądzi pani o przekazywaniu ofiary pieniężnej właśnie na kościół?
No to jest kontrowersyjne pytanie, ale ja zawsze daję, tak? Uważam, że naprawdę nie zbiednieje, a ten grosik się przyda za tą posługę, zwłaszcza że jest tak miła i naprawdę fajna i w dobrej atmosferze.
Czy pan przyjmuje księdza po kolędzie?
Przyjmuję.
A dlaczego? Co pana motywuje?
To znaczy, co motywuje? U nas zawsze przyjmowali, także i u mnie, ja też przyjmuję.
A co taka wizyta może wnosić?
Ja wiem? Nie wiem, <laughs> co może wnosić.
Czy ksiądz może jest pewnego rodzaju psychologiem według pana, takim, który można...
Nie, raczej nie. No porozmawiać można, ale to, to, tak ogólnie sobie pogadać, o, że powiem, a nie tam, że jakiś psycholog.
Mhm. A co pan sądzi o dawaniu ofiary na kościół w formie pieniężnej?
Znaczy <laughs> daję, ale nie, też nie jestem za tym. O. Bo nieraz widać, co tam księża od, no, robią, tak? No to nie jestem zdania, żeby im dawać na to.
Ofiara pieniężna nie jest warunkiem wizyty duszpasterskiej. Wiadomo, jaka jest sytuacja materialna wielu rodzin. Jeżeli nie stać nas na złożenie ofiary, nie musimy z tego powodu się tłumaczyć, ani czuć się nieswojo. Natomiast jeżeli kogoś stać, no to może złożyć ofiarę. Ofiary przeznaczane są na wiele celów, na działalność charytatywną prowadzoną przy naszej parafii, na utrzymanie kościoła, na remont, ogrzewanie kościoła i domu katechetycznego, dofinansowanie wyjazdów dla dzieci i młodzieży.